Witam Was serdecznie z miejsca, w którym jestem w tym roku jako takie jedno z ostatnich miejsc, gdzie coś może rosnąć. To właśnie tutaj. Tutaj do naprawdę późnego grudnia można znajdować jeszcze zieleniatki, gąskę niekształtną, czasami gąsówka fioletowawa rośnie. Natomiast jestem w lesie jakieś 15 minut i ani sztuki. Jeszcze nie znalazłem dzisiaj ani jednego grzybka, nawet tak zwanych psiaków. W ogóle jakiegokolwiek grzyba zobaczyć już dzisiaj to jest sukces. Tu w tych dąbkach piękne prawe stoją w sezonie. Teraz to już raczej tak patrzę tu na tej drodze, czy jakiejś gąski nie będzie. O i proszę, jest właśnie o tym mówiłem.
I to, co powtarzam zawsze. Ktoś tutaj chodził, szukał. Tu coś zostało. Co prawda zieleniata to jest. Pęknięta. I tak by z niej nic nie było. Ale spójrzcie, grzybek zdrowy i świeży. I świeży. Spróbujcie kiedyś taką świeżą zieleniatkę albo gąskę siwą do rosołu. Jak się gotuje, rosołek wrzucić jedną czy dwie. Zobaczycie, jaki będzie fajny smak. Suszone też można wrzucać. O. Tu dużo było, ale ktoś je wyjął. Jeszcze się trafiają. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję za obejrzenie filmu. Zdrówka życzę i do następnego. Siema.